Torynu ma na swoim koncie 17 bramek. Pierwsza groźna akcja zespołu gości. Broni Fontana. Odbija to doświadczoną interwencję. Doświadczony 40 już letni bramkarz Palermo. A atakował z prawej strony Ibrahimowicz. To była raczej próba dogrywa najlepiej piłkarzom mistrza Włoch. 39. minuta. Broni Fontana. Wreszcie strzał w bramkę. Dobrze ustawiony jednak doświadczony 40-letni golkiper strzelał Mason. Mason teraz kapitalny strzał, jeszcze próba dobicia. Bramkarz Palermo, a teraz bardzo ładny strzał z woleja. Chyba Stankowicia. Tak, Dejan Stanković. Świetnie się złożył. Serbski pomocnik. Chivu. Niewiele zabrakło Suazo do szczęścia. Piłka przeleciała nad poprzeczką bramki Alberto Fontany. Wyprzedził Aimo Suazo. Olivier Dacourt, strzał z dystansu. Nie ma bramki, nie trafia Francuz. Tempo cały czas wysokie w tym spotkaniu, tak jak i w pierwszej części meczu. O, niezła próba. Mason nie ma spalonego, Suazo jest już w polu karnym. Suazo! Szansa dla Ibrahimowicza! Strzał! A gdyby wpadło, to byłaby jedna z piękniejszych bramek w tym sezonie, ale zdążył Alberto Fontana. Zresztą nie miał zbyt wielu stroną. Przeprowadzają ataki gracze Interu, głównie z udziałem Zanettiego i Masona. Teraz Dacourt, dośrodkowanie! Jest tam znów Ibrahimowicz. No i znów przeszkodził szwedzkiemu napastnikowi Andrea Barzagli. Do końca meczu bez bramek. Palermo. Simplicio broni Orlandoni. Spotkania i to z obu stron oglądamy świetne okazje.
I poprzecz. Strzelał Chivu. Lewa noga. Niezła próba, ale tylko poprzeczka. Do Julio Cruza. Ibrahimowicz broni Alberto. Z kim zagrać? Suazo nie czuł za bardzo tego tempa. Nie czuł tej gry Ibrahimowicza. A teraz Cruz zagrywa górną piłkę. Zdołał odegrać piłka Mauri. Dobra interwencja.